Almost instantaneously.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Lubię Tworzyć. Mam na imię Ala i zapraszam Was do wspólnego działania. W dzisiejszym odcinku wykonamy fenomenalny projekt. Fenomenalny, bardzo łatwy i niezwykle, ale to niezwykle prosty w tworzeniu. Także jeśli jesteście ciekawi, jak zrobić śliczne róże, co więcej, jak zrobić takie efektowne pudełko w kształcie serca, do którego te róże włożymy, to obowiązkowo musicie poświęcić chwilę czasu i obejrzeć dzisiejszy tutorial. Zapraszam i zachęcam bardzo gorąco. Zaczniemy od stworzenia różyczki. To będzie bardzo proste zadanie. Tak jak zaznaczyłam w spisie materiałów, w wykazie materiałów, możecie użyć kolorowego papieru rysunkowego albo też skorzystać z białej kartki i markera bądź też pisaka. Użycie markera i pisaka jest o tyle fajne, że możecie stworzyć dużo różnych odcieni takich róż, szczególnie jeśli macie oczywiście różne kolory pisaków, tak? To jest jedyny warunek, ale jest to taka opcja bardzo fajna, naprawdę bardzo polecam. W każdym razie, od czego zaczniemy? Musimy ułożyć kartkę poziomo i górną część, mniej więcej do połowy, właśnie zarysowujemy, zamalowujemy pisakiem. Mam podkładkę, aby mi nie przebiło. Nie musi być równo, to też Wam od razu zaznaczę, nie musi być równo. Teraz należałoby chwilkę poczekać, aż ten pisak, marker czy promarker wyschnie, a kiedy wyschnie, to będziemy działać dalej. Wszystko już ładnie, pięknie wyschło, możemy działać dalej. Górną część należy delikatnie zagiąć. Tworzymy tutaj niewielką zakładkę, o taką.
Poprawiamy. I uwaga, teraz przejdziemy do zwijania naszej róży. A jak będzie się to odbywało? Słuchajcie, w banalnie prosty sposób, tak jak potraficie. Rolujemy sobie ten fragment. Możemy go troszkę nierówno zrobić, to jakby nie ma znaczenia większego. I teraz na końcówkę nakładamy trochę kleju, obojętnie jakiego. Może to być zwykły klej w sztyfcie, klej biały czy klej na gorąco. Tak jak już chcecie. I cały fragment sobie rolujemy, zwijamy. Szczególnie ten dolny element. Mamy różę. Teraz wykonamy łodygę. No, powiedzmy łodygę, nazwijmy. Będziemy robić łodygę i już pokazuję, w jaki sposób tego dokonamy. W tym przypadku też nasza kartka musi być ustawiona poziomo i w górnej części musimy wykonać 3 nacięcia. Ja sobie składam moją kartkę tak na pół. Delikatnie zaznaczam środek. Do środka, do tego zagięcia znowu kieruję lewy bok, prawy bok. W ten sposób wyznaczam sobie miejsca nacięć, aczkolwiek nie musicie tego robić, możecie zrobić to dowolnie. Jak powiedziałam, zaznaczyłam delikatnie środek, później złożyłam oba boki do środka i nacinam w tych miejscach, w których są wykonane zagięcia. Odwracam. Mamy coś takiego. 4 elementy, które trzeba złożyć. Jak złożyć dowolnie? Jeden bok, drugi. Nie musi być to zrobione jakoś idealnie równo. Nie przejmujcie się tym wcale, bo to nie ma znaczenia. Tego po prostu nie będzie widać. I znowu kolejny, czwarty. Złożone. Tak to powiedzmy wygląda. Tutaj mogę ewentualnie bardziej. Biorę sobie teraz moją różę. Umieszczam sobie w środku. Delikatnie ją tutaj, zobaczcie, wysunę. I ja sobie jeszcze zawczasu nakładam trochę kleju, tak żeby przymocować tę różę do tej, nazwijmy to, łodygi. I owijamy, owijamy.
I znowu na końcówkę klej. Tak. I tak jak w przypadku samej różyczki, rolujemy. I w ten oto sposób zrobiliśmy sobie taką najprostszą możliwą różę. I teraz przejdziemy do wykonania pudełka. Sposób tworzenia pudełka w przypadku serca i w przypadku takiego, zobaczcie, okrągłego, będzie właściwie bardzo, bardzo podobny. Przy czym tutaj z jedyną różnicą, że musimy sobie stworzyć szablon serca, ale o tym zaraz powiem troszkę więcej. Także jak widzicie, zrobienie samego bukietu jest bardzo proste, natomiast w przypadku pudełka też bardzo łatwa sprawa, ale już za moment pokażę Wam, jak przebiega ten proces, żebyście po prostu wiedzieli, co macie robić. Dodam jeszcze, że oczywiście możecie sam bukiet umieścić w takim papierze. Zawinąć sobie wystarczy i też <laughs> będzie to wyglądało fajnie. No ale jest też opcja z pudełkiem i chciałabym ją Wam teraz już pokazać. Pudełko stworzymy na bazie kartonu. Mam tutaj taki fragment kartonu, który de facto posłużył mi jako tło do narysowania, pomalowania, pokolorowania różyczki. Spokojnie, nie będzie tego widać, my zakryjemy później to, więc nie będzie nic widać. W każdym razie wycięłam sobie szablon serca. Myślę, że każdy wie, jak taki szablon wykonać. Jeśli nie, to dajcie znać w komentarzu, pokażę, dam Wam link do miejsca, w którym zobaczycie, jak to robić. Niemniej mam szablon serca. Układam sobie ten szablon na moim kartonie i w tej chwili musimy przejść do odrysowania tego serca, co zresztą, ojejku, co zresztą zrobię. Odrysowujemy. Następnie całość trzeba wyciąć, więc ja sobie tutaj odcinam niepotrzebny element i wycinam serce. To będzie podstawa pudełka. Z czego zrobimy boki?
z kartonu. Pasek kartonu, myślę, że jeden powinien wystarczyć, jeśli nie, to użyję też jeszcze drugiego, ale niemniej ten karton musimy uformować. On jest sztywny, ale kiedy zaczniemy go zgniatać, zrobi się bardziej plastyczny. Także go sobie ugniatamy dokładnie po całości, rozpłaszczamy, dzięki czemu będziemy mogli ten karton umieścić, uwaga, na sercu. Także zaraz pokażę Wam, jak ten karton przykleić do podstawy. Chwytam za serce, nakładam na bok serca troszkę kleju na gorąco. Zaczynam od środka i umieszczam tu tekturę. Oj, przesunęło mi się. Trzeba to zrobić delikatnie, jak zauważyliście zresztą. I jeszcze raz dokleję. I słuchajcie, stopniowo, stopniowo będziemy nakładać klej i przykładać do tego karton. Pudełko jest już sklejone, jak zresztą widzicie. No ale wolimy jeszcze jakoś je wzbogacić, tak żeby wyglądało jeszcze lepiej. Dlatego skorzystam z pianki, a właściwie z foamiranu i obkleję nim pudełko. Wezmę sobie, utnę jakiś większy fragment. Dlaczego? Zaraz Wam pokażę. Troszkę nadmiarowo musi być z jednej i z drugiej strony, to znaczy tutaj od spodu i od góry, ponieważ będę chciała włożyć troszkę pianki do środka. No i tutaj na dole. Chyba jednak przesadziłam za bardzo. Już odcinam. I podobnie jak robiliśmy to w przypadku kartonu, będziemy owijać tym foamiranem nasze pudełko, tak aby to ładnie wyglądało. W każdym razie zaraz pokażę Wam w przyspieszeniu, jak ja to robię.
Nadmiar pianki odcinamy, a całą resztę tutaj chowamy sobie do środka. I tu też możemy skorzystać oczywiście z kleju na gorąco. Nacinam delikatnie i wkładam do środka. Ostrożnie, powoli, żeby przypadkiem się też klejem na gorąco nie poparzyć. I słuchajcie, działamy, aż wszystko będzie w środku. To samo robimy od spodu. Też sobie nacinam, nakładam klej i przyklejam, pamiętając, by się nie poparzyć. Korzystając też z szablonu serca, który posłużył nam do stworzenia podstawy pudełka, wycinamy z pianki identyczne serce i to serce przykleimy sobie tutaj na podstawie, aby to wyglądało ciekawie, ładnie i żeby zatuszować chociaż w niewielkim stopniu to, co jest tutaj. Delikatnie, ostrożnie przemocowujemy to serce. To tylko takich ze względów, powiedzmy, estetycznych bardziej, żeby nie rzucało się to w oczy. Ale kolejny krok to będzie już stworzenie tutaj takiej zakładki, tak żeby zatuszować troszeczkę ten dół. Także chwytam sobie za piankę i wycinam pasek. Może tutaj wystarczy. Ja zrobię to na oko. Dobra. I ten pasek przykleimy sobie tutaj do podstawy.
I tym oto sposobem mamy prześliczne pudełko w kształcie serca. Jeśli macie grubszą piankę, to możecie takie pudełko stworzyć właśnie z owej pianki. Tak jak na przykład tutaj, tak zresztą zrobiłam, takie pudełeczko. Natomiast na pewno korzystając z foamiranu, czyli takiej cienkiej pianki, warto zrobić sobie taką podstawę z kartonu i dopiero tym foamiranem obkleić ten karton. W każdym razie fajnie to wygląda. Można teraz takie pudełeczko wypełnić naszymi różyczkami. O, schować tutaj do środka. Także słuchajcie, gotowe. Wkładamy róże i już pokazuję Wam całość. Do pudełeczka możemy stworzyć na przykład bilecik, jakiś liścik, o, czy też na przykład tutaj taką kopertę z napisem kocham Cię. To już wszystko zależy od Waszej pomysłowości. W każdym razie wiecie już, jak stworzyć bardzo prostą, fajną, efektowną dekorację, właściwie prezent dla ukochanej osoby. Także powodzenia w działaniu. Jeśli ten tutorial Wam się spodobał, to oczywiście kliknijcie kciuka w górę, dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie. A jeśli poszukujecie innych fajnych inspiracji, zapraszam Was na lubietworzyć.pl i oczywiście na mój kanał. Oczywiście, jeśli chcecie jeszcze właśnie dołączyć do grona moich subskrybentów, to wiecie, co macie zrobić. Ja Was oczywiście ze swojej strony szczerze do tego zachęcam. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zmykam działać dalej. Buziaczki, do usłyszenia niebawem. Pa, pa!